Panie, a jak tu straszy?
Straszy?
Ja teraz nie wiem, ale póki ja pracowałam, 10 lat jako
To jeszcze jak pożaru nie było, to też straszyło.
Katar.
To od zamku czy od tego miejsca?
W środku tym, no w środku, no tak, w restauracji.
Z tego miejsca, w środku, w tym restauracji tam, tak?
Panie, ale taki jeden przychodził do mnie po jajka, to mówił tak, że tak straszy, że zaprosił i poszedł stąd.
Byłem tam na dole, trzeba schodkami było zejść na dół.
Na dole. No. I dość tak twardo się otwierają
No.
te drzwi. I wyszedł już z karty, przyszedł i zawsze siadam przy oknie, bo trochę mnie tak strach zbierał, to tak przy oknie było mi mili patrzeć.
Tak.
No i dobrze. Siadam sobie i jak mi hukną te drzwi. Matko Bosko Święta.
A przecież się zamykały ciężko.
Przecież się zamykają ciężko, no.
Jakby tak same mogły się...
No widzi pan, ciężko. Bum, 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 bum. No to bum, bum, to ja lecę. To się i licho, co tam.
No właśnie.
I patrzę, no nie ma nikogo. W tą stronę nie ma nikogo, w tą stronę nie ma nikogo.
To się można przestraszyć.
No, nie ma nigdzie nikogo. To myślę, Jezus Maria, gdzieś tam licho. No, za strach.
A innych też, inni też.
No też, nam szemy dawali.
O.
I oni siedzieli przy stole, a tu bem, bem, tam bębniło w tym środku w magazynie tam.
W tym magazynie.
No, wszędzie.